Żyjemy w społeczeństwie, przynajmniej z mojej obserwacji to wynika, które jak raz coś przyjmie, to po prostu tak już musi być i jeżeli ktoś myśli inaczej, to od razu, no wiadomo, jest dziwny. Witam cię serdecznie, z tej strony Matt Smok i dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, czy spełniasz oczekiwania swoich rodziców. Jeżeli widziałeś, widziałaś poprzednie odcinki, to w jednym z nich wspominam o tym, jak to się nam kiedyś mówiło, że trzeba zostać kimś. Kimś, kimś, bo inaczej no to nie będzie tak, jak społeczeństwo by chciało, a żyjemy w społeczeństwie, przynajmniej z mojej obserwacji to wynika, które jak raz coś przyjmie, to po prostu tak już musi być i jeżeli ktoś myśli inaczej, to od razu, no wiadomo, jest dziwny.
Odwiedzam dzisiaj piękny kraj.
No i zaczyna się wtedy długi temat, no bo jak można żyć po swojemu? Przecież trzeba być kimś, trzeba spełniać oczekiwania. E, trzeba po prostu przystosować się. Czy, czy to na pewno jest okej? Czy e, jeżeli mm, społeczeństwo wywiera presję na nas pod tytułem a musimy się wyedukować, żeby mm, coś wiedzieć, tak? Bo po, po pierwsze, jeżeli nie przyjmiemy pewnych informacji, bo tak naprawdę edukacja moim zdaniem to jest tylko mm, przyjmowanie pewnych informacji, a czy te informacje są słuszne, czy nie, no to często się okazuje, że, że jednak nie. Tak z mojej obserwacji też wynika, ponieważ no niestety na dzień dzisiejszy, jeżeli tak popatrzymy, to edukacja to jest tylko i wyłącznie powtarzanie, podklepywanie już utartych jakichś tam wzorców, jakichś tam przekonań, czegoś, co jest w programie. Program, a więc ktoś ustala ten program. To nie jest tak, że rodzimy się i, i decydujemy, <laughs> znaczy no, po części decydujemy, ale to przeważnie jest coś na zasadzie wybrania opcji. Pójdziemy do takiej szkoły średniej albo do takiej, a zdamy egzamin, nie zdamy, potwierdzimy systemowi, że po prostu nadajemy się do pewnych rzeczy lub nie. Natomiast jeżeli ktoś wybiera taką drogę, tak ja wybrałem drogę takiego outsidera, gdzie no, patrzę poza, poza to wszystko. E, nie chcę już spełniać, bo kiedyś spełniałem oczekiwania wielu ludzi i e, nie wyszedłem na tym najlepiej, ponieważ zawaliłem wiele swoich rzeczy, przez które e, po prostu no, nie poszedłem w tą stronę, w którą chciałem i robię to dzisiaj. Jeżeli jesteś człowiekiem, który lub która ma na sobie taką presję, to powiem ci, zapomnij, wyrzuć to, bo to nie jest twoje życie. Wiele osób ci powie, że musisz się wyedukować, znaleźć pracę, znaleźć partnera, spłodzić dzieci, najlepiej jak najwięcej, a jak ci nie idzie w życiu, to tak jak pewien pan polityk sugerował, to zmień pracę i weź kredyt, no i wtedy, wiesz, wszystko będzie super. No tak to już działa, a później, wiesz, jakieś tam życie, emeryturka, no i, i koniec. I o tym jest to nasze życie. Dla mnie nie ma w tym nic po prostu ciekawego, więc postanowiłem sam szukać, sam odkrywać i często yy, będziesz spotykać ludzi, tak samo jak ja spotykam ludzi, którzy się ze mną nie zgadzają i to jest okej. To jest okej. Każdy wybiera swoją drogę, więc tutaj nie jest na, na zasadzie coś, że cokolwiek tutaj słyszysz, to musi być prawda. Uważam, że każdy człowiek ma swoją wewnętrzną prawdę, każdy człowiek ma swoją wewnętrzną duchowość, natomiast uważam, że spełnianie czyichś oczekiwań to jest po prostu takie mm, trochę niewolnictwo, bo człowiek chciałby kogoś zadowolić, przeważnie dzieci starają się pozyskać uwagę, miłość rodziców, często rodzice są za, zabiegani, zagonieni i nie mają czasu poświęcić tak w stu procentach uwagi swoim dzieciom, bo wiadomo, koncentracja <laughs> na tym, żeby zarobić pieniądze jest, jest numerem jeden w rodzinie, bo jak nie ma pieniędzy, to się nie przeżyje, tak to jest wszystko skonstruowane i, i tak pewnie było zawsze. No, w każdym razie nie wiem, czy tak było zawsze. Podejrzewam, przypuszczam, e, odwołując się do takiej mojej, moich głębszych takich przemyśleń, uważam, że tak nie było zawsze i ludzie żyli w świetnej harmonii, natomiast na pewnym etapie e, rozwoju umysłowego człowieka coś się zdrowo porypało. E, nie mam pojęcia co, e, jest wiele teorii na ten temat, jest wiele e, rzeczy zapisanych, natomiast jak doskonale w historii, natomiast jak doskonale widzimy czasami, jest tak, że ta historia niekoniecznie jest prawdziwa, bo mm, można popatrzeć na przykład w podręczniki niektóre, bo tak naprawdę nie patrzymy w podręczniki teraz, bo nas to nie interesuje już. Zaliczyliśmy edukację, nikt nie chce słyszeć o szkole. Do szkoły się chodziło raczej rzadko, jak tylko się mogło, to się wiało ze szkoły. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja należałem do, do takich właśnie ludzi, gdzie jakoś pewne rzeczy ze mną nie siedziały. Nie wiem dlaczego. Po prostu Nie wiem, czy to był sposób przekazywania, no na pewno siedzenie w twardej ławce i słuchanie rzeczy, mm, które nie za bardzo ciekawią, e, to, to nie dla mnie. To musi być coś, co po prostu, e, na czym się naprawdę skupię, na czym coś, co daje mi radość. Dzisiaj robię rzeczy, które dają mi radość. Jeżeli nie dają mi radości, to po prostu tego nie robię. A jeżeli miałbym komuś imponować, czy jeżeli miałbym spełniać czyjeś oczekiwania, no to tym bardziej tego nie zrobię, nawet gdyby ktoś chciał mi zapłacić za to mm, bardzo dużo pieniędzy. Więc tak kończąc na dzisiaj, e, tak szybciorem, bo to takie szybkie wideo, tak sobie nagrywam, powiem, że życie swoim życiem, e, nieważne jakby się było odbieranym przez innych ludzi, jest o wiele bardziej <laughs> interesujące, ciekawsze i fajniejsze niż po prostu, e, podążanie za, za tym głównym, głównym, e, myśleniem, za tym głównym nurtem. I nawet jeżeli, e, będziecie w ten sposób, e, na przykład oczerniani czy wytykani palcami, nieważne, bo to jest wasze życie. Także żegnam was serdecznie. Dzięki, że poświęciliście czas, żeby to oglądać, to moje krótkie wideo. Jesteśmy w łączności. No i co? I do zobaczyska w następnym, a niedługo już pewnie pojawią się tutaj inne ciekawe rzeczy. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.